Cześć, ja nazywam się Marcin Makowski i to będzie druga część filmu Nikt nie chce iść do piekła, która zasadniczo powinna być pierwszą częścią. Otóż moja żona zwróciła mi uwagę, że nie zrobiłem podstawowej rzeczy, to znaczy nie wytłumaczyłem pojęć, nie powiedziałem, czym jest szczęście. I oczywiście definicji szczęścia jest wiele. Natomiast to, w jakim ja kontekście używałem tego słowa, jest nieco inne, jest bardziej zbliżone do tego, o czym mówił Sam Harris w książce Moral Landscape. To znaczy Sam Harris próbuje nam pokazać, czym jest szczęście, pokazując nieszczęście. I myślę, że to jest bardzo ciekawy sposób patrzenia na tę sytuację. To znaczy, zamiast próbować definiować, czym jest szczęście, że jest to dążenie do jakiegoś dobrostanu, że jest to miłość, bycie z bliskimi, piramida potrzeb Abrahama Maslowa, to lepiej pomyśleć, że szczęściem jest wszystko to, co jest odległe od tego, co jest nieszczęściem. I właśnie w ten sposób definiowałem w poprzednim filmie szczęście, co może nie do końca było jasne. To znaczy, jeżeli wyobrazimy sobie największe nieszczęście dla nas samych, albo to, co uważamy, że byłoby nieszczęściem, tak? Dla niektórych największym nieszczęściem może być śmierć, dla innych będzie to ból. Dla niektórych może to być po prostu katastrofa gospodarcza kraju, tak? Niekoniecznie ich osobista sytuacja finansowa czy ich rodziny, tylko globalna klęska. Dla innych może to być cierpienie zwierząt. Tym niemniej to jest ten punkt, który te osoby uważają za najgorszy z możliwych punktów. I każdy punkt dalej zmniejszający tą ilość nieszczęść będzie kierunkiem w stronę szczęścia właśnie. I na tej zasadzie chciałem pokazać, że niemożliwe jest to, żeby ktoś chciał być nieszczęśliwy, ponieważ jeżeli dana osoba wyobrazi sobie punkt najgorszego możliwego scenariusza, to zawsze będzie dążyć od tego punktu, a nie ku niemu. Niezależnie od tego, jak będzie to rozumiała. I oczywiście to, jak ona zna rzeczywistość, to co wie, to czego doświadcza, jak bardzo jest świadoma, jakie ma fizyczne ograniczenia, możliwości umysłowe i tak dalej, będzie definiować wybór i strategię działania. Tym niemniej, moim zdaniem, nie można powiedzieć, że taka osoba nie chce dążyć od tego nieszczęśliwego, najgorszego scenariusza, a tym samym de facto zawsze będzie dążyć ku szczęściu. Oczywiście rozumiane w ten sposób, że dążenie ku szczęściu jest kierunkiem przeciwnym od najgorszego możliwego scenariusza. Mam nadzieję, że jest to definicja, na którą jesteście w stanie się zgodzić i że jest to taka definicja, która w pewnym sensie jest możliwa, mam nadzieję, do uznania przez każdego człowieka, niezależnie co on myśli, czym dla niego jest nieszczęście. To znaczy, dla mnie może się coś wydawać zwykłą, prozaiczną sytuacją, ale oczywiście zawsze oceniamy to pod kątem jednostki i dlatego ponownie nawiązując do filmiku Szymona, nie uważam, że jest możliwy w ogóle taki scenariusz, że jeżeli coś postrzegamy jako totalne nieszczęście, nasze piekło, to że świadomie będziemy tam iść. Nie, jeżeli wierzymy, że coś jest piekłem, zawsze będziemy iść od tego kierunku, będziemy od niego uciekać. I te osoby, które wierzą w realne piekło, no właśnie dlatego modlą się, wyznają wiarę, żeby do tego miejsca nie trafić. Te osoby, które uważają, że piekłem jest więzienie, starają się do więzienia nie trafić. To jest oczywiście już, mam nadzieję, całkiem jasne. Zatem <laughs> to jest moja definicja. Mam nadzieję, że była jasna. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć.